Witam Państwa. Izabela Litwin. Myślę, że moi stali słuchacze już mnie znają, ale przedstawiam się tak dla tych, którzy po raz pierwszy mnie słuchają. Proszę Państwa, reprezentuję Fundację Jesteśmy Zmianą i ta fundacja działa w tym kierunku, by przybliżyć możliwie szerokiej, szerokiej grupie naszych rodaków, przybliżyć sprawy ekonomii i sprawy finansów, które naprawdę są zupełnie prawie niezrozumiałe, nie, nie są zrozumiane właściwie przez społeczeństwo. To są bardzo ważne problemy i dlatego musimy o nich rozmawiać. siedemnastego lipca tego roku fundacja, ale także inni sygnatariusze, no przede wszystkim Warszawska Szkoła Zarządzania, Szkoła Wyższa, Klub Inteligencji Polskiej, Stowarzyszenie Spółdzielców, Towarzystwo Spółdzielców i Polskie Lobby Przemysłowe zorganizowało wspólnie konferencję prasową, która przedstawiła nasze stanowisko w sprawie, która wypłynęła w trakcie afery taśmowej, a naprawdę dotyczy zmian w ustawie o Narodowym Banku Polskim, a szczególnie tych zmian, które dotyczą nagłośnionego bardzo problemu tak zwanego dodruku pieniądza. Myśmy nasze stanowisko przedstawili oficjalnie, rozesłaliśmy także do wielu podmiotów, decydentów, ale ponieważ ono jest napisane językiem dość hermetycznym, więc chciałabym Państwu przybliżyć samą ideę naszego stanowiska i chciałabym powiedzieć, dlaczego ta idea, czyli możliwość zakupu przez Narodowy Bank Polski na rynkach wtórnych obligacji naszego rządu, dlaczego ta idea jest ideą przez nas popieraną i ideą właściwą. I teraz właśnie parę słów na ten temat. Żeby zrozumieć to, muszę się cofnąć do tego, co się dzieje, jak rozpoczyna się rok, prawda? Zaczyna się rok, rząd zbiera się na posiedzeniu i uchwala propozycję budżetu na dany rok. Ten budżet przedstawia Sejmowi, Sejm zatwierdza ten budżet i co się dzieje? Otóż z budżetu takiego wynikają dwie rzeczy. No pierwsza, że wpływy do budżetu, przede wszystkim to są wpływy podatkowe, wyniosą powiedzmy trzysta miliardów złotych. Miliardów złotych. Tak, takie, takie wpływy będą do budżetu. Wydatki jednak rząd nasz, wydatki budżetowe określa na wyższym poziomie. Określa je na czterysta miliardów złotych. Oczywiście to są tylko przykłady. Zatem różnica pomiędzy tym, co rząd otrzyma od nas, od społeczeństwa, a tym, co musi wydatkować, jest sto miliardów złotych. Jak zachowuje się wtedy rząd, skoro ma taką dziurę budżetową? Ta dziura budżetowa to jest w tym wypadku te sto miliardów złotych. I teraz trzeba skądś znaleźć środki, żeby te wydatki, które są konieczne, bo tam dyskusje trwają, prawda, bardzo długie, że te wydatki, które są konieczne, żeby pokryć. Otóż w tym celu, żeby pokryć te sto miliardów, rząd wypuszcza obligacje. Obligacje. Ja oczywiście uproszczę to i powiem, że co to jest taka obligacja, czyli po prostu normalnie rząd zadłuża się. Więc zadłuża się poprzez sprzedaż obligacji, to znaczy tak, pożycza powiedzmy z banku komercyjnego, pożycza powiedzmy, że pięćdziesiąt miliardów, prawda? Pożycza pięćdziesiąt miliardów i w zamian za to daje taki papier, który nazywa się obligacja i na tym papierze jest napisane, że za dwa lata w zamian za te pięćdziesiąt, pożyczonych pięćdziesiąt miliardów odda pięćdziesiąt pięć miliardów, bo odda z odsetkami. Czyli jednym słowem państwo zapełnia tą dziurę budżetową poprzez emisję obligacji, czyli poprzez zadłużanie się w różny sposób, w bankach, ale także poprzez sprzedaż obligacji publiczną, bo takie obligacje może kupić także każdy z państwa. Może także te obligacje kupują fundusze, na przykład fundusze emerytalne, czyli jednym słowem państwo się zadłuża. Teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, ja tu zaraz to pokażę, że te sto miliardów, całe sto miliardów, już nie będziemy się rozpraszać, te całe brakujące sto miliardów jest, jest oczywiście obligacja, obligacja. Ta obligacja może być procentowa, może być bezprocentowa, to nie ma znaczenia. I to, tę obligację kupuje Narodowy Bank Polski. Co się wtedy dzieje? Otóż Narodowy Bank Polski dostarcza budżetowi tych stu miliardów. Czy drukuje te pieniądze? No nie, nie drukowałby tych pieniędzy, tylko ponieważ rachunek rządu, czyli państwowy rachunek prowadzony jest przez N B P, no to po prostu na koncie rządowym, na koncie rachunku bieżącego rządu do, zostanie dopisana kwota stu miliardów do dyspozycji rządu.
Sytuacja jest taka, rząd, nasz rząd, polski rząd, czyli nasz rząd narodowy, prawda, czyli naród reprezentowany przez rząd, zadłużył się u kogo? Zadłużył się w N B P, który w nazwie jest także narodowy, prawda? Narodowy. Narodowy. Czyli naród zadłużył się u narodu. Można by tak powiedzieć? Można. Oczywiście skąd się bierze te sto miliardów? Czy to jest rzeczywiście jakiś pieniądz nowy, który się pojawia na rynku? Tak, to jest pieniądz, który musi być wydatkowany, którego brakuje. I czy pochodziłby on z N B P, z nowej emisji, czy pochodziłby z banków, to on i tak, i tak na rynku by się znalazł. Musimy zrozumieć jedno, że te sto miliardów musi być wydatkowane, bo to jest taka potrzeba. I teraz skąd te pieniądze będą pochodzić, nie ma znaczenia. Jeżeli nie zadłużymy się w banku, tylko wyemituje te pieniądze N B P i zadłużymy się w N B P, no to powstanie dług w N B P. I teraz jest jaka sytuacja? Rząd, nasz rząd ma dług, prawda? Ma dług. N B P ma wierzytelność rządu, prawda? Czyli wierzytelność, wierzytelność, czyli, czyli po prostu ma te sto miliard, miliardów, może żądać od naszego rządu. I teraz co się stanie, jeżeli N B P powie tak, ja ten dług anuluję. Anuluję. Nie ma go. Czyli rząd, dług publiczny wewnętrzny przestaje istnieć. Rząd już nie ma długu publicznego, bo został umorzony, czyli został darowany przez wierzyciela. Czy coś się zmieni w związku z tym na rynku? Czy ta akcja, ta akcja umorzenia, czy ona wpływa na gospodarkę? Czy w tym momencie przybywa jakichś pieniędzy? Nie, bo te pieniądze już dawno rząd miał i dawno już je wydatkował. Co się stało? Stało się tylko to, że nagle zniknął dług z jednej strony, z drugiej strony w N B P, które jest też narodowe, zniknęła wierzytelność. Z jednej kieszeni narodowej do drugiej kieszeni narodowej. Zrozummy, musimy wiedzieć jedno, że zarówno rząd, jak i N B P reprezentuje nas, naród. I to jest przenoszenie pieniędzy z kieszeni do kieszeni. I takie darowanie takiego długu nie ma żadnego znaczenia. Jednakże, jednakże artykuł dwieście dwadzieścia naszej Konstytucji Artykuł dwieście dwadzieścia Konstytucji zabrania N B P, N B P nie może kupować obligacji. Obligacje rządowe, rządowe, zakaz. N B P ich kupować nie może, dlatego że uważa się, że takie kupowanie przez N B P obligacji rządowych jest to finansowanie deficytu budżetowego. No taka jest prawda. Jest to finansowanie deficytu, bo brakowało tych stu miliardów. Jeśli N B P kupiłoby te obligacje, nabyłoby te obligacje, to znaczy dostarczyłoby pieniądze na zatkanie tej dziury budżetowej. Jak na szcz-, na później by to umorzyło, no to po prostu nie ma także długu publicznego. Nie ma dziury budżetowej, nie ma wewnętrznego długu publicznego, i, ale w gospodarce nic się nie dzieje. To są tylko cyfry na papierze. To trzeba zrozumieć. To są tylko cyfry na papierze. Ale ponieważ artykuł dwieście dwadzieścia nam tego zabrania, tak, to ja sobie mogę tu pozwolić na taką dygresję, że ja uważam, że konstytucja służy nam, obywatelom, ludziom, prawda? I służy naszemu narodowi, ma chronić nasze interesy, ma być przyjazna dla nas. I ta konstytucja, myśmy tą konstytucją, tym zapisem, myśmy sobie skrępowali nogi, prawda? Myśmy sobie założyli kajdanki na nogi, bo już zabroniliśmy sobie takich operacji. I teraz zabraniając takich operacji, teraz płaczemy. Boże, nie możemy zrobić kroku, bo jesteśmy skrępowani konstytucją. Ale kto nas skrępował tą konstytucją? No sami to zrobiliśmy. Jeżeli sami potrafimy się zakuć w kajdany, no to sami możemy także sobie kluczykiem te kajdanki otworzyć, normalnie zmieniając konstytucję. Ale ponieważ to jest proces długotrwały, a wiadomo jak działa, <laughs> działają nasze, nasze, nasi decydenci, w jaki sposób ten proces legislacyjny się odbywa, więc powiedzmy sobie, że nie będę się już tego czepiać. Zatem co, żeby nie zmieniając konstytucji, co proponował prezes N B P? Sądzę, że to nie tyle jest propozycja prezesa N B P, co chyba poprzedniego ministra finansów, bo sądząc z wywiadów, jakie udzielał poprzednio, to już te rzeczy się przebijały z jego słów. Oczywiście on niczego nie mówił otwartym tekstem, przynajmniej nie publicznie, prawda? Ale uważam, że zarówno to, jak i ten projekt, projekt inwestycyjny, który jest w dalszej części rozmowy tych panów, prawda, z afery taśmowej, to są pomysły naszego byłego ministra, czyli pana Rostowskiego. I tak, tak po prostu myślę. No ale w tej chwili to padło z ust prezesa N B P, więc niech tak będzie. I teraz co w tej chwili ten prezes, żeby nie naruszać konstytucji, czyli żeby rząd nie mógł sprzedawać obligacji, żeby pilnował konstytucji, żeby N B P nie mogło nabywać obligacji rządowych, co on proponuje? On proponuje tak, żeby rząd wypuścił obligacje Obligacje rządowe, prawda, rządowe, nabywa bank państwowy, polski bank państwowy, nie zagraniczny. I teraz ten bank państwowy nabywa obligacje, które od tego banku, już nie od rządu, tylko od banku kupuje N B P. N B P. Czyli w tym wypadku N B P nie kupuje obligacji od rządu, tylko kupuje na rynku wtórnym, to znaczy najpierw obligacje są sprzedane bankowi państwowemu, prawda, czyli to bank państwowy udzielił jak gdyby rządowi pożyczki, a potem dopiero ten z tego banku państwowego nabywa to N B P i oczywiście moim marzeniem jest, żeby po zakupie tego, prawda, po jakimś czasie jednak N B P znowu dokonał czego? Umorzenia. Umorzenia tych obligacji, czyli po prostu, żeby znowu znikał dług publiczny. Nie jest to wtedy, nie narusza to artykułu dwieście dwadzieścia, a jest praktyką stosowaną przez na przykład Stany Zjednoczone. Bo U S A także ma taki zapis konstytucyjny, podobny do naszego, i dlatego Fed skupuje obligacje rządowe od banków pośredników, czyli banki kupują rządowe obligacje, następnie Fed je skupuje. I w tej chwili jest taka sytuacja, że gro wewnętrznych obligacji, wewnętrznych, bo nie mówię o zagranicznych, te, które są za granicą, to już trudno, prawda, to jest inna sytuacja, ale wewnętrzne obligacje są wszystkie w posiadaniu Fedu. Dokąd Fed nie upomni się od rządu amerykańskiego o spłatę tych obligacji, dotąd rząd się w ogóle nie przejmuje, bo zresztą ma sobie dług publiczny, on sobie tam rośnie, nikt się tym nie przejmuje. U nas też dług publiczny może rosnąć, obligacje powinny być skupione przez N B P, N B P powinien to umorzyć, na tym by się sprawa skończyła. Czyli jednym słowem, dlaczego N B P może umorzyć te obligacje, a normalny bank nie za bardzo? Otóż dlatego, że N B P jest równocześnie emitentem tego pieniądza, więc on ten pieniądz może tworzyć. On go tworzy tyle, ile na rynku potrzeba. Pamiętajmy, że pieniądz to jest tylko pośrednik wymiany i N B P dostarcza tego pośrednika wymiany na rynek. Chciałam Państwu po prostu przybliżyć całą tą zabawę i cały ten absurd z tym związany, prawda? Bo to jest oczywiście sytuacja absurdalna. W ogóle powstawanie długu publicznego, czy powstawanie tej, tej luki, czy, czy nie, nie luki, tylko tego, tej dziury budżetowej, to To jest wszystko taka zabawa jak w piaskownicy, powiedziałabym. Gdybyśmy znali te mechanizmy, to byśmy dawno się sprzeciwili takiej sytuacji, jaka jest. Ale to jest tylko to, co, o czym chciałam powiedzieć, żeby przybliżyć Państwu nasze stanowisko. Zapraszam do zapoznania się z tym stanowiskiem. Jeśli wejdziecie na konferencję Suwerenność monetarna Polski, jeśli takie wpiszecie hasło do Google, to będziecie mogli śledzić przebieg tej konferencji i dyskusję, jaka była na tej konferencji. Tam także jest opublikowane nasze stanowisko. Dziękuję Państwu bardzo.